Witajcie. Obiecałam narzędzia w zeszłym tygodniu, jeśli nie oglądaliście tego odcinka, zapraszam do odnalezienia, co to jest mental yoga, co to jest porozumienie ciała, czyli właściwie taka psychosomatyka, czyli to, co jest zamrożone w nas, to, co nas gdzieś ugniata, dobija, codziennie spędza sen z powiek albo nie pozwala spać w nocy. Czyli to, co w nas nieutulone, niewysłuchane z czasów dzieciństwa, w czasie dorastania, kiedy zostawaliśmy albo sami z tym, co jest dla nas trudne, albo nie mieliśmy osób, które wspierają nas emocjonalnie i powstała gdzieś jakaś taka luka, przestrzeń do zaopiekowania się. Ciało to przyjmuje. Więc w poniedziałek pracujemy z narzędziami dla umysłu, w środę narzędzia oddechowe, w piątek narzędzia, a bardziej ćwiczenia dla relaksu i tego, jak możesz pracować ze swoim ciałem. Wracając do pierwszego narzędzia, to jest budowanie dwóch kluczowych słów, które mają ogromny wpływ na Twoje życie, decyzje, bo pewnie wielokrotnie było tak, że bałeś, bałaś, bałeś się podnieść rękę w szkole, bałeś się odezwać w pracy, bałeś się odezwać gdzieś, zabrać głos na jakimś spotkaniu rodzinnym, gdzieś coś ciebie zatrzymywało. Patrzysz trochę na innych, że odnoszą sukces, dlaczego mi się nie udaje, gdzieś rozpadł mi się związek, dlaczego i o co chodzi. Co gdzieś nie klika, coś gdzieś przeszkadza. A to jest też taki brak pewności siebie, brak porozumienia, że ja jestem wartościowa, mądra i to, co mam do powiedzenia, jest ważne. Dwa słowa, pewność siebie jest kluczem do tego, aby twoje życie się zmieniło. I jednym z pierwszych narzędzi, które się dzielę krótko i na temat, lubię wartościowe i krótkie materiały, a więc pierwsze z nich to jest zauważenie wewnętrznego krytyka, czyli to, co w głowie się pojawia, kiedy chcesz coś powiedzieć i nagle jest nie, to bez sensu, nie, nie odzywaj się, nie, nie masz racji, co ty wiesz, nie masz doświadczenia, w ogóle nie odzywaj się, to nie jest twój temat. Zrób stop. Stop jak w komputerze, jak wciskasz pauzę, jak wciskasz stop słuchając jakiejś muzyki, jakiegoś filmu, przerywasz na pilecie, po prostu zrób stop. I nie po to, żeby lekceważyć ten głos, aby, ale żeby go zmienić. Ale też czas zastanowić się, że to nie są twoje myśli, to są słowa innych, które stały się twoją rzeczywistością.
Nie pozwól na to, aby one przejęły kontrolę nad tobą. Powiedz sobie, że to nie jest mój głos. Możesz świadomie pracować i znaleźć, jak masz ochotę, z przeszłości osobę, która te słowa wypowiedziała. I zdajesz sobie wtedy sprawę z tego, że to nie jest twoje, ale ty przyjąłeś to jako twoje, uwierzyłeś w to. Każdy człowiek, jak się rodzi, jest wartościowym, mądrym i doskonałym cudem natury. I ma poczucie właśnie wartości. Żadne dziecko jakby nie płacze nad sobą. Płacze, bo nie umie się inaczej komunikować. Nie zna słów, dlatego płacze, bo ma gdzieś tam kolkę, bo mu jest zimno, więc w porozumieniu z mamą, z tatą chce dawać sygnały, ale żadne dziecko nie płacze nad sobą. My często, yy, znaczy zdarzają się sytuacje, kiedy nie dajemy rady, kiedy te noce mamy nieprzespane, kiedy te myśli krążą wokół naszej głowy. Zrozum, że to nie są nasze myśli, to są wszystkie sytuacje niewspierające, które spotkały nas z przeszłości, ale my pozwoliliśmy, aby to wszystko stało się naszą rzeczywistością. Więc zatrzymaj, zrób stop i wyjdź z tego. Wyjdź na spacer, włącz muzykę, poczytaj książkę. Po prostu nie pozwól płynąć tym myślom dalej. Przerwij to, zrozum, zaakceptuj i zmieniaj. A po kolejne narzędzie, kolejny poniedziałek. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.